Przybywamy z planety, wprost z odległej galaktyki, czyli z gwiazd matematyki. Mieszka u nas zbiór kwadratów oraz podzbiór tęgich walców. Mamy innych też mieszkańców. Stożki, romby i trójkąty, cyfry, liczby, prostokąty, koła, sześciany, kwadraty.
Witaj!
Witajcie na kanale Makapaka.
No i ja...
A, twój kolega to jest Makapaka.
Tak, ja jestem Jan Kokos, wystąpiłem dużo razy na kanale Makapaka, na przykład odcinku z Brawl Stars, gdzie zrobiłem...
Na przykład z marchewką.
Ale to...
Polecam.
Nie, gdzie na przykład jeszcze wystąpiłem ten... Dobra, napiję się herbaty, gdyż mnie tak bardzo...
Boli go gardło.
Co to jakieś bzdury? Uschło mi po prostu, uschło jak kwiatek.
Uschnięty.
Nawilżam to, do dzisiaj będziemy się śmiać z gościa, który się nazywa Mądra Sowa i jakieś rejestratory samochodowe.
Nie no, ja wiem, co powiem na początku, tylko wam już tego nie powiem teraz.
Ja mam włączony głos, żeby nam nie zakłócał jakimiś głupimi radami.
Tak.
No to jest Mądra Sowa, ale niezbyt...
Jest naprawdę niemądra sowa.
Ale niezbyt mądre.
Niemądra sowa to jest.
Ale niezbyt mądre rzeczy.
Tak.
No to włączamy. Jakiś cześć, witajcie w kolejnym filmie. A po co to komu?
Jedziemy do nowego filmu! Ja chciałem to powiedzieć właśnie.
Pizzę gryzie gościu. No to nie wiem, czy to on, czy...
Jest głupie. To
No gryź pizzę, dobra. Żuj pizzę, żuj, żuj.
tak, żuj, żuj. O, 10. filmik.
Nie no, jak komuś się podoba takie głupie rzeczy, no to może.
Tak, to mogę.
No ja chyba może.
Co tu ma być? To nie jest jeden człowiek.
Jakiś człowiek w polarze tam siedział, jakiś
Tak, w białym plaży.
w białym polarze, siedział na radarze.
To mówią, że to jest Yeti, a to jest Buda.
Jak z kolesiem tak siedzi sobie Yeti. I tam jakiś gościu w polarze.
No, znów ten sam.
Gościu w polarze. Na radarze.
Tak. Nie słuchajcie się jego rad.
To nieprawdziwe. A jakiś...
Good day for a swell battle.
Dziewiąty. Co tam przechodzi przez drogę? Kto przechodzi przez drogę? Ty wiesz?
Tro.
Pstro przechodzi <laughs> przez drogę. Pstro przez drogę. Nie no.
Lela, ubaw, ubawy.
Pstro. A my nie włączyliśmy Botanik Panik? I to próbuję go szukać. A ja wiem, co to zeżarło tam coś. Botanik Panik go zeżarło. Jakiś mnich. Nie, nie mnich, tylko druid. Druid.
Ja bym się
Dobra, no to co?
Numer 8. Na początku można by pomyśleć, że koniki polne nie zrobią nikomu krzywdy.
Następne.
Są one na ogół małymi owadami, ale niektóre mogą rosnąć dość duże.
To jest szarańcza, nie? No co, nawet ty do takiego poziomu się zniżasz, mądrasowo.
Jednak gdy występują w rojach, może to wyglądać dość przerażająco. Poniższe nagranie z kamery zostało nakręcone gdzieś w regionie Dagestanu w Rosji.
To szarańcza jest, a nie jakieś pasikoniki. Pasikoniki to tak mówią dzieci.
Ciężarówka natrafiła na setki milionów gigantycznych koników polnych, które co roku przemieszczają się z Afryki Północnej lub Azji i żerują na uprawach.
To nie są pasikoniki.
W niektórych przypadkach te owady powodują ogromne szkody w uprawach rolników.
Ogarnij się, mądra sowo!
W tym przypadku było tak źle, że rząd rosyjski musiał ogłosić stan wyjątkowy.
A się ktoś zaśmiał, chyba mój sąsiad. Ale czy sąsiad śmieje z ciebie, więc.
Here's a real high-class bout.
Nasz następny numer!
Na przykład siódemka, to jest siódemka.
To będzie w stanie takim, gdzie wilczek ci przejdzie przez drogę, ale co to jest? Wilczek?
Tak, wilk.
Podobno tutaj są dużo tych grobów, więc ja boję się tego, że napadnie ci jakiś Lary. Ten ego ślimakus cię napadnie.
Albo
Z grobem takim się przygniecie. No piesek, pieseł. Pieseł. No pieseł przechodzi przez drogę, człowieku. Opanuj się! Opanuj się!
Łopanuj się.
Ale podobno tutaj, że niby że jakieś duchy grasowały, no i słuchajcie, jego ślimakus jest.
Nie, to jest ten.
Jego ślimakus jest. Co cię tak...
To jest ten. Pociąg duch widmo. Pociąg widmo.
Nie no, to jest jego ślimakus.